Niech żyje rewolucja! Ale nie taka rewolucja. A przynajmniej nie taka, jaką znamy z kart historii czy z lekcji historii. Tutaj pojawiają się zombie wampiry czy zombiry i ta rewolucja faktycznie pożera własne dzieci. Cześć, z tej strony Ola i zapraszam na recenzję francuskiej produkcji od Netflixa pod tytułem La Révolution, czyli Rewolucja. I od razu chciałam zaprosić do subskrybowania tego kanału, ponieważ pojawiają się tutaj różne recenzje, m.in. filmów, książek czy właśnie seriali. Jeżeli myślicie, że Rewolucja, czyli ta nowa produkcja od Netflixa, ma coś wspólnego z historią, no to się mylicie. Tych związków z historią jest tutaj naprawdę bardzo, bardzo mało. Są to takie niewielkie elementy, symboliczne elementy, które mają zachować koloryt epoki. Oczywiście nie mówię tutaj o strojach czy kadrach. Mówię między innymi o głównym bohaterze, który ma na nazwisko Guillotin, i o Mariannie, która jest przywódczynią rebeliantów. Wszędzie muszą być jacyś rebelianci. Ja wiem, że chodzi o rewolucję francuską, ale ten motyw pojawia się w większości nowych produkcji. Zresztą nie tylko nowych produkcji. Więc tak naprawdę ta historia mogłaby się dziać w jakiejkolwiek epoce. No ale twórcy wymyślili sobie, że tak to się zadzieje w czasie rewolucji francuskiej. Więc przenosimy się do 1787 roku. No i na tym kończą się związki z rewolucją francuską, bo właśnie ten Joseph Guillotin zajmuje się serią makabrycznych zgonów. On jest lekarzem i okazuje się, że tutaj coś zdecydowanie jest nie tak. Równolegle poznajemy Madeleine, małą dziewczynkę, która ma straszne koszmary i dziwne wizje. Prześladuje ją tajemnicza postać bez twarzy. Więc te sekrety się tutaj piętrzą i to na pewno działa na plus tej produkcji. Ja oglądając ten serial miałam taką sinusoidę, bo kiedy zaczynałam, te pierwsze dwa odcinki były dla mnie straszliwie chaotyczne. Wydarzenia zupełnie mi się ze sobą nie łączyły, a jeszcze mylili mi się bohaterowie, bo to nie jest tak, że oni są jacyś bardzo do siebie podobni, ale trochę siebie przypominają, szczególnie, że te kadry są zamglone, albo przyciemnione, albo dzieją się w podziemiach wydarzenia, także łatwo pomylić bohaterów na samym początku i to utrudnia odbiór tej produkcji. Od produkcji, która już z założenia jest dziwaczna, no bo halo, mamy do czynienia z zombirami w czasie rewolucji francuskiej. Więc to, że twórcy do pierwszego i drugiego odcinka wrzucili tylu bohaterów, przedstawili nam ich i wrzucili tyle sekretów, działa raczej na niekorzyść tego serialu. No ale stwierdziłam, że dam mu szansę i obejrzę go do końca.
I muszę przyznać, że to zakończenie zdecydowanie rekompensuje ten cały chaos, który pojawia się w pierwszych dwóch, no maksymalnie trzech odcinkach. Powiedzmy, że od połowy trzeciego, od początku czwartego to wszystko zaczyna się zazębiać, sekrety się ze sobą łączą i możemy powoli wyciągać jakieś wnioski. Wnioski dotyczące tajemniczego wirusa i ten tajemniczy wirus uderza w arystokrację i możnych, sprawiając, że stają się wygłodniałymi bestiami, które chcą po prostu zabijać, wysysać krew. No to mamy takie typowe zombiry. I nie do końca rozumiem, czemu ten serial spotkał się z aż taką krytyką, zwłaszcza w mediach francuskich, zresztą u nas też, bo jeżeli całkowicie odsunie się na bok myśl, że to miała być produkcja historyczna, no to ogląda się go całkiem dobrze. Tylko że właśnie producenci strzelili sobie w kolano, no bo sam trailer wskazywał, że tutaj trochę więcej będzie tych wątków historycznych, że ta produkcja będzie bardziej historyczna, a nie będzie tylko horroro, thrillero, kryminałem. Tak naprawdę trudno wskazać na jeden gatunek, którym jest serial Rewolucja. Więc jeżeli chcecie oglądać ten serial, no to wypada odsunąć na bok myśl, że jest to serial historyczny, bo takim zdecydowanie nie jest i chyba nigdy nie miał być, bo można by było wziąć ten motyw zombirów i wrzucić go w jakąkolwiek epokę i wyszłoby to samo. Ale nadal nie rozumiem tej krytyki, zwłaszcza tych mediów francuskich, ponieważ tam wiadro pomyj zostało wylane na wszystkie elementy serialu Rewolucja. Dla mnie, jeżeli chodzi o oprawę i formę, no to rewolucja jest naprawdę dobrze zrobiona. Kostiumy zostały pieczołowicie dobrane, kadry są ładne, znaczy na tyle, na ile mogą być ładne, ponieważ tutaj estetyka jest trochę zaburzona. Mamy do czynienia z dużym rozlewem krwi, z brutalnością i właśnie ta brutalność wybija się na pierwszy plan. Te sceny walki są bardzo dobrze zrobione, więc trudno mówić o jakiejś estetyce w tym przypadku. Natomiast jeżeli chodzi właśnie o ten rozlew krwi, no to wszystko pasuje do danych wydarzeń, do tej mgły unoszącej się ponad wydarzeniami, do tej tajemnicy. I myślę, że tutaj twórcy poradzili sobie naprawdę bardzo dobrze. Miałam problem z oceną muzyki w tej produkcji, ponieważ ten główny motyw, ten epicki motyw pasuje do historii, natomiast co jakiś czas pojawiają się takie bardziej nowoczesne nuty, które moim zdaniem totalnie burzą ten klimat, który i tak jest zaburzony przez zombiry, więc po co jeszcze wrzucać nowoczesną muzykę i to tak nagle, nie to, że to jest taka cała linia tej muzyki. Więc to jest trochę słabe moim zdaniem, no ale można na to przymknąć oko mimo wszystko, taki eksperyment. Natomiast jeżeli chodzi o grę aktorską, to trudno powiedzieć, że aktorzy są albo drewniani, albo wybitni, bo oni są raczej pośrodku, wszyscy raczej zdają egzamin, raczej dobrze wczuwają się w swoje role i nie mamy poczucia, że coś jest teatralne albo coś jest przesadzone. Okej, pojawiają się te mowy patetyczne, no ale we wszystkich serialach, które mają być, powiedzmy, serialami historycznymi, te mowy patetyczne się tutaj pojawiają. To nie miał być serial historyczny, no ale ta otoczka jest historyczna, więc można było się tego spodziewać, że takie mowy tutaj będą.
Natomiast chciałam zwrócić uwagę na jednego bohatera, który zrobił na mnie ogromne wrażenie, na czarnego charaktera, którym jest Donatien. I muszę przyznać, że to był świetny wybór, ponieważ ten aktor wczuł się genialnie w rolę psychopaty, którego owładnęła żądza krwi i on nawet swoją mimiką świetnie oddaje emocje. Mimiką, gestami, no dobrze się go ogląda i faktycznie pasuje do tej roli, więc świetny wybór. Jeżeli miałabym wskazać na jednego aktora, który faktycznie robi ten serial, no to byłby to odtwórca roli Donatiena. No ale właśnie, co z samym konceptem? Z konceptem zombirów i wirusa błękitnej krwi. No muszę przyznać, że tak jak wcześniej już wspomniałam, miałam taką sinusoidę, na początku średnio mi się to podobało, potem odrzuciłam tę myśl, że miał być to serial historyczny i bardziej wczułam się w tę produkcję. Jeżeli chodzi o sam koncept, to jest naprawdę ciekawy i solidnie zrobiony. Okej, można mówić, że nie współgra w ogóle z rewolucją francuską, że po co tak zakrzywiać historię, no ale w kinematografii było już praktycznie wszystko i wypadałoby trochę eksperymentować. I to jest taki właśnie eksperyment, który moim zdaniem udał się całkiem nieźle. Nie mówię, że to jest wybitna produkcja, ale ogląda ją się dobrze. Pewnie powstanie drugi sezon i mam nadzieję, że będzie zrobiony lepiej, jeżeli chodzi o te wydarzenia, o tę łączność wydarzeń, całą linię fabularną, bo wydaje mi się, że twórcy skupili się na oprawie, na tych elementach krwawych, na scenach walki, na piętrzących się sekretach, a tak naprawdę odpuścili to, co powinno spajać tę historię, czyli w ogóle samą historię, samą linię fabularną. Więc mam nadzieję, że w drugim sezonie będzie to wyglądało lepiej, no bo jest tutaj potencjał i budżet raczej nie był mały. Więc mam nadzieję, że twórcy wyciągną mityczne wnioski i media francuskie nie będą się rozpisywać o tym, jak to ten serial przypomina walkę kotów, bo jest tak chaotycznie makabryczny. I to by było już wszystko ode mnie. Jeżeli już oglądałaś albo oglądałeś ten serial, to oczywiście zapraszam do sekcji komentarzy i będę wdzięczna za łapki w górę i subskrypcję kanału. Dzięki!